Mam na imię Tadeusz, jestem alkoholikiem. Bardzo dziękuję grupie, że chciała skorzystać z tego mojego doświadczenia, że chcecie posłuchać doświadczenia związanego z służbą, bo dzisiaj po meetingu wiem, że będzie sumienie grupy, że będą wybierane służby, w związku z czym może moje doświadczenie do kogoś na tyle przemówi, że przestanie się po prostu bać, nie? Bo ja do wspólnoty przyszedłem w 2007 roku i tak się stało, jak się stało, że moja siła wyższa póki co jeszcze w tej wspólnocie pozwala mi być. Także jestem we wspólnocie i na pewno służby, które pełniłem, pełnię, bo to nie jest tak, że ja nie pełnię służby, bo uważam, że służba, każda służba po pierwsze daje mi gwarancję trzeźwości, te, które pełnię, trwały 2 lata, więc przynajmniej przez 2 lata miałem tą gwarancję trzeźwości. Po drugie, każda pełniąca służba przeze mnie czegoś mnie nauczyła. Nie? I to jest moje doświadczenie, to jest to, co wyciągłem z tego, co moja siła wyższa pozwoliła mi z tej służby wyciągnąć. Ja powiem tak, że rozpocząłem ten swój etap trzeźwienia zaraz po terapii, bo tak jak mówię, do wspólnoty przyszedłem w 2007 roku, ale trafiłem tam z terapii, bo taki był wymóg kontraktu te 15 lat temu. Jakoś terapeuci byli bardziej przychylni wspólnocie i po prostu wysyłali tych pensjonariuszy czy tych pacjentów z terapii na mityngi anonimowych alkoholików. Ja w kontrakcie podpisałem taką rzecz, że na te 3 mityngi anonimowych alkoholików powinienem się udać, nie? I tak też właśnie uczyniłem. Potem bardziej skupiłem się na terapii. Tą terapię praktycznie ona trwała około 2 lat, bo to potem jeszcze po tej motywacyjnej zrobiłem terapię pogłębioną i po zakończeniu terapii tak naprawdę zaczęło się moje trzeźwienie tak na poważnie we wspólnocie anonimowych alkoholików, nie? I jakoś przychodząc do tej wspólnoty i poznając tą wspólnotę i widząc tych ludzi, którzy już jakiś czas trzeźwieli, obejmowali te służby, to dla mnie zawsze to był taki strach, nie? Bo przyszedłem z ulicy, człowiek, który nie wiedział, na czym polega ta służba we wspólnocie. Ja się po prostu tej służby bałem, nie? Dla mnie rzecznik to był tak jak, nie wiem, prezes w firmie, nie? Że o, to musi być jakaś szycha, to musi być człowiek, który rzeczywiście już coś wie, że tak go tutaj szanują, no, że został prezesem, tak? Dopiero będąc we wspólnocie, poznając te służby, poznając osoby, które te służby pełniły, to moje postrzeganie tej wyższości, dzisiaj mówię to w cudzysłowie, służebnych, a reszty wspólnoty, to była po prostu mrzonka, nie? Ja po prostu bałem się służyć, nie? Ja pamiętam, jak na początku już troszeczkę w tej wspólnocie byłem, jeden z przyjaciół przed meetingiem podszedł do mnie i zapytał się, bo to była pierwsza propozycja służby, którą dostałem, czy którą mi zaproponowano we wspólnocie, to pamiętam, że to była służba prowadzącego meeting, nie? I ja wtedy właśnie z tego strachu, z tego poczucia swojej, no, z poczucia swojej wartości niskiej, po prostu powiedziałem, że ja nie jestem godny czy gotowy do tego, żeby ten meeting poprowadzić, nie? I to było wtedy i ja pamiętam, że długo po tym, jak ten meeting się odbył i potem posłuchałem przyjaciół, że po prostu no, trzeba było skorzystać z możliwości, wtedy bym się przekonał, czy rzeczywiście jestem aż tak zły, czy jestem po prostu dobry do tego, żeby ten meeting poprowadzić. Ja się po prostu już wtedy nigdy nie dowiedziałem, bo tak naprawdę wtedy po raz pierwszy zaproponowano mi służbę i ja tą służbę odmówiłem. I mówię, że taki niesmak w mojej głowie po prostu pozostał, tak, że mogłem przynajmniej spróbować, że to przecież nic nie boli, nie? Tylko właśnie bałem się wtedy tej oceny, bałem się tego, że jestem za krótko we wspólnocie, bałem się tego, że może to moje prowadzenie nie będzie takie jak prowadzenie tych, których uważałem, że po prostu potrafią prowadzić meeting, nie? Dziś z perspektywy czasu, pełniąc służby we wspólnocie i to w różnych poziomach, bo tak zadecydowała moja siła wyższa, że te poziomy mojej służby były od najwyższej, czyli od grupy, do najniższej, czyli do regionu. One wszystkie były mi po coś potrzebne, nie? Ja to dzisiaj widzę z perspektywy czasu, nie? Bo muszę powiedzieć, że każda służba, którą pełniłem, czy każda służba, którą pełnię, ja nigdy żadnej służby nie cieniowałem, nie? Bo to tak we wspólnocie mnie przynajmniej uczyli, że jak podejmuję się służby i jestem odpowiedzialny za tą swoją służbę, to po roku czasu, jeżeli służba trwa 2 lata, po roku czasu ja szukałem sobie cienia, tak? Osoby, którą przygotowywałem do tego, że po zakończeniu mojej służby, czyli po tych 2 latach, był kandydat, który był przygotowany przeze mnie do tego, żeby tą służbę, którą ja pełniłem, po prostu przejąć po mnie. Nie? Prawda jest taka, że to nie ja decyduję, czy ta osoba tą służbę przejmie, czy nie przejmie. O tym decyduje nasz najwyższy autorytet we wspólnocie, czyli to sumienie grupy, ale już ta osoba jest przygotowana. Tak? Ja pełniąc każdą służbę we wspólnocie, Robiłem to na zasadzie, ja to zawsze mówię, branki, nie? Że ktoś przyszedł, zaproponował mi, słuchaj, wzywa cię wspólnota, trzeba podjąć się służby, liczymy na ciebie. I podejmując decyzję odnośnie jakiejkolwiek służby, ja zawsze nad tym się zastanawiałem, nie? Bo moje doświadczenie jest takie, że służba na pewno mi przynajmniej pomogła bardzo w tym, żeby tą trzeźwość zachowywać, ale znałem doświadczenia przyjaciół, którym po prostu służba zaszkodziła. Nie? Ja zawsze tłumaczę, że każdy z nas i do programu, i do służby powinien być po prostu gotowy. Nie? Jeżeli tej gotowości nie ma, to ja po prostu wtedy bardziej zastanawiam się nad tym, czy jestem gotowy, czy służba pomoże mi w trzeźwości, czy po prostu ten komfort trzeźwości mi może zachwiać, nie? Ale mówię, no, byłem zawsze brany z branki. Ja zawsze porównuję tą moją służbę do tego wstępu, jak Jaś Fasola te filmy swoje kręcił, że ja tak spadałem z góry, po prostu leciałem na tą ziemię, wstawałem, oczepywałem się i po prostu próbowałem tą służbę pełnić, nie? I pierwszą taką służbę, którą podjąłem, to była służba rzecznika grupy, nie? To było 3 lata chyba mojej trzeźwości, kiedy poproszono mnie o wsparcie osobowe na jednej tutaj z grup krakowskich. Wiecie, i moje myślenie było wtedy takie, no chore po prostu, moja głowa jeszcze nie była na tyle trzeźwa, żeby to zrozumieć, bo to jest grupa, która znajduje się na moim osiedlu, w którym po prostu mieszkam od lat i jak zaproponowano mi, żebym po prostu wsparł tą grupę osobowo, bo na tej grupie to była taka fajna grupa, bo spotykało się dwóch przyjaciół, czyli to już była grupa Anonimów Alkoholików, bo tradycje mówią, że żeby powstała grupa, to musi być dwóch alkoholików i jeden wspólny cel, czyli niesienie posłania alkoholikowi, który wciąż jeszcze cierpi, więc oni te zasady zachowywali, tylko że ciężko było z zachowaniem tej trzeźwości, bo to tak było, oni tak się fajnie umówili, że jeden szedł pić, drugi siedział w salce, a potem tamten wracał z picia, a ten, który siedział w tym momencie szedł pić, więc to tak fajnie wyglądało i po prostu poproszono mnie z racji tego, że ta grupa działała na moim osiedlu, żeby wesprzeć tą grupę osobowo, tam jeszcze kilka osób zaczęło regularnie na tą grupę uczęszczać i postanowiliśmy, że tą grupę będziemy reaktywować, tak? I Na grupie już było na tyle dużo osób, że postanowiliśmy, że wybierzemy po prostu służby, bo grupa, żeby działała, to muszą być służby. Nie? Nie może działać grupa, jak służb nie ma, bo każda służba, która jest przeznaczona do grupy, ona czemuś służy, właśnie temu, żeby ta grupa działała tak, jak powinna działać we wspólnocie anonimowych alkoholików. Nie? I wtedy zaproponowano mi, pamiętam tą pierwszą służbę, to była służba rzecznika grupy, nie? No i sumienie grupy wybrało mnie tym rzecznikiem, więc ja strasznie poważnie do tej grupy, do tej służby mojej podszedłem. Praktycznie rzecz biorąc, to naprawdę o tej służbie nie wiedziałem nic, nie? Przeczytałem w poradniku, na czym polega służba rzecznika grupy i starałem się po prostu wykonywać tą służbę jak najlepiej potrafię, nie? I na pewno służba rzecznika nauczyła mnie pokory, nie? Bo służąc, bo tu trzeba sobie zdać po prostu sprawę, że jeżeli służę, to ja służę, to ja nie jestem żadnym autorytetem, ja nie mam nic do powiedzenia, ja nie mam rządzić, ja mam po prostu służyć, nie? To jest tak jak relacje pomiędzy hrabią a służącym, nie? To służący służy hrabiemu, a nie na odwrót, nie? Służący wie, co ma zrobić, żeby hrabiemu sprawić przyjemność, tak? On wie, kiedy rano przynieść mu pantofle, kiedy mu podać szlafrok, żeby mógł sobie założyć, nie? I na tym właśnie polega ta służba we wspólnocie, że znaleźć ten właściwe miejsce, pozbyć się własnego egoizmu, patrzeć na dobro wspólne, patrzeć na całą grupę, nie próbować po prostu manipulować, rządzić, tylko wypełniać to jako rzecznik grupy, co zażyczy sobie sumienie grupy, bo to jest najwyższy autorytet w działaniu grupy, nie? I potem te służby, po zakończeniu tej służby, i wtedy popełniłem ogromny błąd, bo nie było chętnego do tej służby, więc ja tą swoją służbę oczywiście po namowie przyjaciół przedłużyłem o jeden rok, nie? I dzisiaj z perspektywy czasu ja zawsze, jeżeli mam coś do powiedzenia, jestem w sumieniu grupy, ja zawsze tłumaczę, że dobrze jest, jeżeli ta służba się kończy, to po prostu ją trzeba zakończyć. Lepiej jak jest wakat na grupie, w jakiejś służbie, niż po prostu osoba przeciąga tą służbę w nieskończoność, nie? Bo to niczemu nie służy. Ja uważam, że taka transfuzja po 2 latach świeżej krwi i nowych pomysłów to jest bardzo, bardzo dobra, nie? I potem po prostu poszło, nie? Zacząłem służyć w innych grupach. Skończył się ten okres służenia na tej jednej grupie. Zostałem skarbnikiem na grupie następnej. Potem przyjąłem służbę, zostałem wybrany na mandatariusza jednej z grup. Potem, będąc już w intergrupie, pierw zaproponowano mi służbę skarbnika intergrupy, nie? Więc tą służbę przyjąłem.
Potem znowuż wróciłem potem poszedłem, przepraszam, do regionu na delegata, na konferencję i pełniłem tą służbę też przez 2 lata. Potem wróciłem na grupy, pełniłem różne służby, kolportera, rzecznika, po prostu dzieliłem, przekazywałem czy oddawałem wspólnocie to, co dzięki służbom, które pełniłem czy pełnię, po prostu oddawałem to swoje, to, czego dowiedziałem się służąc po prostu, żeby służyć jak najlepiej potrafię, nie? I doszedłem później do rzecznika intergrupy i najlepsze to było to, że jako rzecznik intergrupy, bo ja od jakiegoś tam dłuższego czasu stawiam zawsze na jedność tej wspólnoty, bo rozumiem tą tradycję pierwszą, która jest gwarancją tego, że ja mogę żyć i ci, którzy przyjdą po mnie, też będą mieli tą możliwość życia, tak jak ja mam, nie? I to gwarantuje mi jedność, nie? Ja pamiętam, jak na pierwszym moim spotkaniu intergrupy jako rzecznik zacząłem opowiadać o tej jedności, że ja będę bardzo na tą jedność stawiał i zacząłem tą intergrupę prowadzić i w pewnym momencie nieświadomie po prostu, nieświadomie, bez zastanowienia zacząłem mówić, to przegłosujcie, to zastanówcie się, to weźcie, zróbcie, nie? I przerwa była, podszedł do mnie taki przyjaciel i powiedział do mnie tak: Tadeusz, powiedz mi jedno, mówiłeś na samym początku, jak tą intergrupę jako rzecznik zacząłeś służyć, że stawiasz na jedność, to dlaczego mówisz do nas wy, tak jakbyś nie czuł się częścią wspólnoty, nie? I ta służba właśnie nauczyła mnie tego, żeby zwracać uwagę, że nie jest ważne to, co ja mówię, tylko ważne jest, jak ja służę, tak? Bo ja mogę opowiadać niestworzone rzeczy, a ważne jest to, jak ja służę. Jeżeli czuję tą jedność i chcę tą jedność budować poprzez przyciąganie, a nie reklamowanie, to ja mam po prostu to pokazywać, ja mam o tym mówić, tak? I od tej pory zawsze mówię my, nie mówię już wy, nie ma już u mnie w słowniku słowa wy, nie? Także każda służba, którą pełnię, którą pełniłem, czegoś mnie nauczyła. Nauczyła mnie każda służba, nauczyła mnie pokory, nauczyła mnie służba skarbnika dysponowaniu czy opiekowaniu się pieniędzmi, nie? Nie tylko wspólnotowymi, ale i w życiu prywatnym to samo, tak? W domu. Dzisiaj stosuję wszystko to, czego nauczyłem się poprzez służby, nie? I mówię, że pomimo tego, że na początku, kiedy te służby zostały mi proponowane, pojawiał się lęk, pojawiała się obawa, czy sobie poradzę, czy dam sobie radę. Jednak mówię, przemyślana decyzja, czyli Kontakt z moją siłą wyższą, rozmowa z przyjaciółmi ze wspólnoty. Nie na zasadzie takiej, że weź w tym i powiedz, czy ja mam tą służbę przyjąć, czy mam kandydować, czy po prostu nie, tylko wysłuchałem ich doświadczeń, posłuchałem to, co mieli mi do powiedzenia odnośnie mojej osoby. Rozmawiałem też z moimi bliskimi, bo dobrze wiedziałem, że każda służba będzie mnie od tej rodziny po prostu odciągać, w związku z czym też uważałem, że powinni podjąć decyzję, czy godzą się na to, żebym mniej czasu spędzał w domu, a więcej po prostu służąc wspólnocie, i zawsze tą zgodę miałem, tak? I wtedy po rozmowie z moją siłą wyższą, po wysłuchaniu moich przyjaciół, ich opinii i moich bliskich podejmowałem decyzję, której nigdy nie żałowałem. Każda służba naprawdę sprawiała mi ogromną radość, sprawiała mi takie czucie się potrzebnym, nie? Że to jednak nie było tak, jak wydawało mi się na początku. Nie? Uczyła mnie pokory, uczyła mnie tego, że czasami miałem swoje pomysły, które chcący przeforsować czy zaproponować sumieniu grupy, sumienie grupy twierdziło, że to, co proponuję, nie jest póki co dobre i ten mój pomysł został po prostu, że tak powiem, wyrzucony do śmietnika, to ja do tego podchodziłem z pokorą. To nie miałem z tym żadnego problemu, po prostu, żeby mnie to bolało, żebym ja po prostu tęsknił za tym, żeby grupa czy intergrupa wyglądała tak, jak ja bym chciał. Nie? Także na pewno dużo pokory, dużo tego, że później to wszystko, co dawały mi służby, ja to wszystko przenosiłem na życie prywatne, na życie zawodowe. Nie? Także jak ja dzisiaj wykonuję swój zawód taki, jaki wykonuję, że jestem osobą, która w dużej firmie czuwa nad procedurami, które firma wprowadza i czasami muszę iść do jakiegoś działu, bo właściciele, zarząd kieruje mnie, żeby sprawdzić, czy te procedury, które zarząd sobie ustalił, czyli ja to rozumiem, sumienie tej naszej grupy, czyli tego naszego przedsiębiorstwa ustaliło pewne zasady, procedury, więc jak ja idę do dyrektora działu, czy kierownika działu, czy kierowniczki działu, to ja zawsze przychodzę i mówię, że musimy coś zrobić, w jakim momencie jest procedura, którą zarząd wymyślił u was w dziale, nie? Ja przyszedłem nie po to, żeby was skontrolować, żeby was skrytykować, tylko przyszedłem po to, żeby wam pomóc, żebyśmy usiedli razem i zastanowili się, co możemy zrobić, żeby to, co od nas żądają właściciele, co żąda zarząd, zrobić, nie? I kończąc później już te kontrole, ja zawsze do nich mówię, słuchajcie, jesteście tego świadomi, że ja będę musiał z tego napisać sprawozdanie i pewnie przed zarządem będę to musiał powiedzieć, więc kilka rzeczy powinniśmy poprawić. Nie mówię, że wy powinniście poprawić, tylko powinniśmy poprawić i pewnie za jakiś czas skierują mnie z powrotem do was, żeby to skontrolować, więc jeżeli będziecie potrzebować mojej pomocy, ja jestem do waszej dyspozycji, nie? I tego nauczyłem się właśnie służąc. Także zachęcam wszystkich do tego, żeby nie bać się tej służby, że strach jest złym doradcą. Po prostu trzeba oddać wspólnocie to, co od wspólnoty dostaliśmy, tak? Jeżeli mam predyspozycję, jeżeli czuję się dobrze, jeżeli wiem, że służba może mi pomóc w trzeźwości, to ja się dzisiaj nie zastanawiam. Obecnie pełnię służbę rzecznika intergrupy online'owej w sieci trzeźwości i ta służba, dzięki temu, że wcześniej byłem rzecznikiem na intergrupie stacjonarnej, to swoje doświadczenie, które dostałem we wspólnocie ileś lat temu, ja to dziś jest mi łatwiej po prostu tą intergrupę prowadzić. Mam to doświadczenie, wiem, jak ta służba powinna wyglądać i ja dzisiaj już nie mam tego lęku przed służbą. Wiem, że po coś ta służba jest mi potrzebna. Ta służba czegoś mnie po prostu nauczy. Jak to mówią u nas we wspólnocie, że jeżeli podejmujesz się służby, to jeżeli podejmujesz się służby, to wtedy nie wiesz o tej służbie nic, a jak wiesz już wszystko, to po prostu ci wspólnota dziękuję, bo już te 2 lata mijają. Także bardzo dziękuję, że byliście, że chcieliście posłuchać mojego doświadczenia. Zachęcam bardzo gorąco. Jestem naprawdę przykładem tego, że służba może sprawiać radość, że służba daje naprawdę wiele, bo mi dała wiele. Nauczyła mnie naprawdę pozbyć się wielu cech charakteru, tych negatywnych, które dzisiaj nie mam, dzięki temu, że po prostu pełnię służby we wspólnocie Anonimowych Alkoholików. To jest też lekcja, która naprawdę dała mi bardzo dużo. Dziękuję za zaproszenie. Dziękuję wam, że jesteście, że słuchacie mojego doświadczenia. Zachęcam was wszystkich. Służcie, ile możecie. Jeżeli będą jakieś pytania, chętnie odpowiem. Dziękuję.